Człowiek spróbuje tą, próbuje piłkę zablokować, to po prostu tak wyrywa rękę. Teraz próbował Tajwańczyk odwzajemnić się tym samym, ale no to już nie ta siła i nie ta precyzja. I znowu kolejny forehand. Tak, teraz panowie pozwolili sobie obaj na trochę luźniejsze potraktowanie gry, bo przewaga Wanga jest no dziesięć do jednego, mówi sama za siebie. Proszę, jaka sprawność.
jedenaście jeden, dwa do jednego w trzecim secie. Objął prowadzenie Wang. Opowiadałeś mi, Andrzeju, o tym Chińczyku ciekawą historię. Otóż kiedyś zapytałeś Kong Linghuja, ten, tego, który tu przed chwilą grał, już awansował do ćwierćfinału, byłego mistrza świata. Kiedyś pytałeś go w takiej luźnej rozmowie, kto jest wśród was najlepszym ping-pongistą i, kto, i co on ci wtedy odpowiedział?
To było potwierdzenie tego, co Państwu przed chwilą powiedziałem. To było trochę prowokujące pytanie. Mówię, no przecież wiesz, no Wang. No więc jest tak. Ale tu przed chwilą widzieliśmy, widzieliśmy trenera, bo ten człowiek jest, wiąże się z nowożytnymi, że tak to określę, czasami tenisa stołowego w Chinach. Kiedyś wicemistrz świata Chai Zhenhua. Przed, przed chwilą mieliśmy okazję go oglądać w rozmowie z Wang Liqinem. I ten no, człowiek prowadzi Chińczyków od jakiegoś czasu do, ja wiem, niekończących się sukcesów. Choć były czasy, kiedy i oni przegrywali z Waldnerem, Perssonem czy Gassienem, bo ci trzej panowie z Europy radzili sobie w swoim czasie bardzo dobrze z najlepszymi Chińczykami. My przechodzimy do seta
On zna dobrze Europejczyków. Przepraszam cię, Andrzej, zna dobrze Europejczyków, bo przecież sam grał przez dwa czy trzy lata we Włoszech.
we Włoszech i, i później prowadził reprezentację Włoch przez chwilę, ale któregoś dnia zadzwonił do niego Xu Shaofa, to taki ping-pongowy dyrygent y, y, obok, y, no nie, już dzisiaj biznesowy.
Polityczny. A, biznesowy, no proszę.
Dzisiaj biznesowy, polityczny w tej chwili jest Li Furong, który jest wiceministrem sportu i wiceprezesem Komitetu Olimpijskiego Chin.
Wszystko wywodzi się, to całe towarzystwo wywodzi się z ping-ponga. Mówiliśmy o tym Państwu przy innej okazji, że jest to jeden z najpopularniejszych, jeśli nie na, najpopularniejszy sport w Chinach.
A tutaj mamy początek czwartego seta. Wang nie próbuje tutaj zbyt dużo kombinować. Wie, że ten pasywny backhand, piłki lokowane w ten pasywny backhand trzymającego piórkowym sposobem rakietkę Tajwańczyka, no, są najlepszym antidotum na jego zagrożenie. Byle nie dopuścić Tajwańczyka do krótkiej piłki mocno podciętej w backhand, z której Tajwańczyk wspaniale potrafi i bardzo mocno pociągnąć topspin, który jest dla każdego bardzo trudny do zablokowania.
Mówiliśmy sporo o Wangu. Dwa słowa na temat Chiang Peng-Lunga. Ma dwadzieścia siedem lat. Jego największy sukces to zwycięstwo w Mistrzostwach Azji. Oczywiście ograniczamy się tutaj do podawania wyników w grze pojedynczej. W dwutysięcznym roku najwyższe miejsce na liście światowej to trzecia pozycja w listopadzie tego samego dwutysięcznego roku, a obecnie miejsce jedenaste na liście światowej. Chiang Peng-Lung.
Ale ma w swojej kolekcji również zwycięstwo w Mistrzostwach Azji. To taki azjatycki odpowiednik Mistrzostw Europy. I wygranie takich zawodów jest na tamtym kontynencie czymś wyjątkowo prestiżowym.
pięć do trzech prowadzi reprezentant Tajwanu, a w setach, przypominam, dwa jeden dla Chińczyka. Natomiast na drugim sąsiednim stole trwa walka pomiędzy Schlagerem, Austriakiem, którego wczoraj oglądaliśmy, i Kim Taek-soo, e, zawodnikiem z Korei. E, tam sytuacja jest następująca. W setach prowadzi Schlager dwa do jednego, a w czwartym secie wynik remisowy dziewięć do dziewięciu.
A na stole numer jeden mamy sześć do czterech dla Chai Peng-Lunga. Serwis Chai, e, Wanga wydaje się być wiecznie cały czas taki sam. Ten sam ruch, ten sam półobrót ciała, ale ta piłka jest zawsze inaczej uderzana. Jest to takie, taka próba wiecznego oszukiwania przeciwnika. Czasami ta piłka jest podcięta, czasami ma boczną rotację, czasami ma boczną górną. Tych rotacji jest multum i chodzi o to, żeby znaleźć w tym najlepszy, najlepszą rzecz na przygotowanie swojego ataku, bo wiadomo, że tutaj tylko rotacja przynosi efekty. Szczęśliwa piłka dla Tajwańczyka i nieprecyzyjny odbiór Wanga. siedem siedem.
A na sąsiednim stole Schlager wygrał seta, brązowy medalista Mistrzostw Świata sprzed czterech lat. Jest w dobrej formie, prowadzi trzy jeden z Kim Taek-soo. Koreańczyk teraz coraz częściej gra w Japonii i tam zarabia wielkie pieniądze, no ale tutaj też jest w gronie najlepszych. Tymczasem na razie prowadzi Austriak trzy do jednego.
A przy naszym stole Chiang Peng-Lung po serii drobnych błędów Wang Liqina prowadzi dziewięć siedem i jest przy serwie. dziewięć osiem. Wang Liqin, Wang Liqin ma, ma pewien problem z odbiorem serwu Tajwańczyka. No cóż, kiedy kto, ktoś trzyma rakietkę tak, jak to robi Chai Peng-Lung, na tym polega właśnie trudność w dużym stopniu walki z tymi y, zawodnikami trzymającymi właśnie w taki nieeuropejski sposób rakietkę. Po dziewięć. Dwa dobre returny serwisowe, po których y, Wang swoim potężnym forehandem zdobył dwa kolejne punkty. Bardzo dobre, bardzo dobra praca nóg przede wszystkim Wanga. Nie zapominajmy, że on ma prawie metr dziewięćdziesiąt wzrostu i proszę zauważyć, jak szybko z głębokiego forehandu powrócił forehandem do takiego pół backhandu. Chyba mu ta piłka co nieco skoczyła, bo było, był to bardzo prosty błąd. Takie rzeczy się zdarzają. Gdzieś tam może jakiś pyłek na stole, gdzieś tam może piłka trochę inaczej się odbiła, zmieniła tor lotu i Wang trafił kantę. Trochę szczęścia, bo odebrał po siatce ten serwis.
jedenaście do dziesięciu. I za chwilę piłka setowa dla Wang Liqina, który serwuje.
I znowu ten forehand z backhandowej strony bity po prostej bardzo mocno. Chai Peng-Lung nie był w stanie tej piłki zablokować. Decydujący punkt w trzecim secie dla, w czwartym secie, przepraszam, dla Wang Liqina i on prowadzi już w tej chwili trzy do jednego. A to jest właśnie Chai Zhenhua, trener, o którym Państwu mówiłem. Słynie też, właściwie zasłynął ostatnimi czasy z dosyć ekstrawaganckiego ubierania się na zawody związane z finałami, z półfinałami Mistrzostw Świata. W poprzednich mistrzostwach przymaszerował pod krawatem, wyglądał bardzo, bardzo ładnie, natomiast przez wielu był krytykowany za niepotrzebne zadzieranie nosa.
Francuzi zauważyli, że nosi najlepsze garnitury i to z najwyższych półek.
Dzisiaj prasa francuska to notowała, że pan trener reprezentacji Chin, Cai Zhenhua, ubiera się w sposób, tak jak mówisz, Andrzeju, ekstrawagancki, ale w bardzo dobrym guście.
Tak, on się nie ubiera sam, trzeba, trzeba powiedzieć, tylko ubierają go kreatorzy mody. To też ma pewie, pewne przełożenie, pewne przełożenie na dzisiejszą sytuację w Chinach.
Mówiliśmy Państwu, e, krótki taki, otworzymy nawias, powiemy parę zdań na temat tego, co się obecnie dzieje w światowym tenisie stołowym. Otóż e, mówiłem Państwu o tym, że Wang Liqin, który serwuje teraz w piątym secie i prowadzi e, trzy jeden, że on kiedyś grał we Francji. Wielu najlepszych e, Chińczyków z mistrzami świata i mistrzami olimpijskimi na czele grywało i we Francji, i we Włoszech. Najchętniej tam właśnie we Francji i we Włoszech. E, Jeździli też do Niemiec, no ale teraz tendencja będzie zupełnie inna i zapowiada się na to, że będą Europejczycy jeździć do Chin, tam będą występować w drużynach klubowych, bo tam są ciągle duże pieniądze dla tenisa stołowego i ta tendencja dopiero rozpoczyna się. Mówiliśmy o tym, że był tam Jean-Michel Saive, pojechał na jakieś pokazówki, ma podobno, Andrzeju, jechać Hakanson i podpisać kontrakt w Chinach. No troszkę to też jest dlatego, aby urozmaicić ten azjatycki, myślę, tenis stołowy i pokazać, że w Europie gra się trochę inaczej. Nie wiem, czy to jest atrakcja dla kibiców chińskich, ale czym to jest podyktowane? No, w każdym razie Europejczycy coraz bardziej przyjaźnie spoglądają w stronę Chin i będą chyba tam się eksportować.
Ja myślę, że to ma jeden, jedyny podtekst. Na, po łacinie brzmi to pecunia non olet, to znaczy, że pieniążki nie śmierdzą. <laughs> Przepraszam za takie, za takie wyrażenie, ale rzeczywiście to, co się w Azji dzieje, to to, to miejsce, w którym dzisiaj się zarabia zdecydowanie więcej pieniędzy niż w Europie.
Chiang Peng-Lung prowadzi cztery do dwóch w piątym secie, przegrywa trzy do jednego. A Schlager na sąsiednim stole ma tylko cztery piłki do tego, aby wygrać z Kim Tek-so i zakwalifikować się do ćwierćfinału.
A teraz piękne zagranie Chai Peng-Lunga, który wspaniale zaflipował pierwszą piłkę, poprawił mocnym forehandem, głęboko bitym forehand i w ten sposób zdobył swój drugi punkt w tym secie. A teraz już trzeci po błędzie Wang Liqina.
I to, to, to właśnie z tego słynie Wang Liqin. Właśnie ten backhand bity po przekątnej z lekką rotacją górną, który jest trudno y, agresywnie odegrać. Po czym przeskakuje forehandem i potężnie bije bądź po prostej, bądź po przekątnej. Fenomenalna piłka. To było rzeczywiście najpierw ta obrona zbicia z backhandowej strony z drugiej strefy Chai Peng-Lunga, a później przeskok i uderzenie, mordercze uderzenie forehandem po prostej.
dziewięć do trzech prowadzi Tajwańczyk. dziewięć do siedmiu przy drugim stole prowadzi Schlager. Tam jest trzy jeden i tu jest trzy jeden, tylko tutaj trzy jeden dla Wanga, który serwuje.
Zaskakujący długi serwis. To jest właśnie to. Trzeba cały czas uważać, co robi przeciwnik, jak on reaguje na odbiór serwu, zmienić rytm, zmienić tempo, zmienić rotację, oszukać go po prostu. To daje punkty, a przecież o to chodzi.
Piłka setowa dla reprezentanta Tajwanu, przestrzelił. Wydawała się łatwa ta piłeczka, no ale tak jak Andrzej powiedział chyba w poprzedniej naszej transmisji, łatwe to się tylko wydaje z naszego tutaj e, punktu obserwacyjnego, z trybun albo z trybuny prasowej. Natomiast w rzeczywistości wygląda to nieco inaczej. dziesięć do siedmiu broni się dzielnie Wang Liqin. Dramat Schlagera przy sąsiednim stole. Prowadził zdecydowanie, jest dziewięć do dziewięciu, a tutaj wygrał Tajwańczyk seta jedenaście do sześciu i z, no, zmniejszył przewagę mistrza świata do jednego seta, więc trzy dwa dla Wang Liqina, a przy drugim stole przerwa. Przerwę tę wziął e, Austriak. dziewięć do dziewięciu. Był już prawie, prawie e, miał tego e, Koreańczyka.
变。
Ale jeszcze jest dziewięć dziewięć, jeszcze nie rozpoczęli gry, a my tu raz jeszcze obserwujemy Chiang Peng-Lunga, który wygrał piątego seta. trzy dwa prowadzi Wang Liqin.
Te pojedynki chińsko-tajwańskie mają też jakiś swój taki trochę niestety polityczny posmaczek. To dotyczy jeszcze wciąż tej sytuacji, która kiedyś wynikła, która była wynikiem tych rozwiązań na Dalekim Wschodzie po drugiej wojnie światowej. Chiang Kai-shek, ta polityka no już wtedy powolutku tego rządu, który, który firmował przez długie lata Mao Tse-tung. Dzisiaj, kiedy grają z sobą, no wciąż jednak gdzieś tutaj czuć cały czas właśnie ten posmaczek jakiegoś takiego chyba niezadowolenia, że to, że Chińczycy no nie są w, po prostu w tej kwestii nie potrafią się do tej pory dogadać.
Przestrzelił Schlager. Odbiła się ta piłka nierówno na jego stole. Odpowiedź jego była nieprecyzyjna i dziesięć do dziewięciu prowadzi Kim Taek-soo. Relacjonuję Państwu również to, co dzieje się na drugim stole, bo tych Europejczyków jest bardzo niewielu. Po meczu, który obserwujemy między Wangiem i Chiangiem, będzie mecz między Samsonowem i Kreangą, dwoma Europejczykami, więc jeden z nich odpadnie. Mecz, na który sobie tutaj ostrzymy apetyty z Andrzejem Grubbą, gdyż to na ogół są znakomite pojedynki między Białorusinem i Grekiem. Wyrównał Schlager. Jest więc stan remisowy, a my tutaj mamy sytuację na razie na początku szóstego seta. trzy do jednego prowadzi Wang.
I charakterystyczna piłka dla Wang, Wang Liqina, który, który właśnie tym takim wyrzucającym backhandem rotacyjnym, oto co teraz gra. Potem próbuje przeskoczyć i uderzyć forehandem. Ciekawe, czy tym razem też. Nie, tym razem wyprzedził go Chai Peng-Lung. Bardzo ładnie to zrobił. Zaskoczył Wang Liqina i zdobył swój drugi punkt w tym secie. dwa trzy. O! Wykorzystał to szczęśliwe czy nieszczęśliwe uderzenie piłki najpierw w siatkę, później, która przeszła na stronę Wang Liqina, ten pięknym backhandem z, z wysokości dużej, bitym, bo przecież to wysoki chłopak. Po prostej Chai Peng-Lung nie drgnął, stracił punkt. O! Jeszcze jeden typowy przykład, przykład tego, co Co chce grać Chińczyk.
Przegrał Schlager piątego seta, a więc już jest tylko trzy dwa. Przegrał dziesięć do dwunastu. Tam jest bardzo zacięty ten pojedynek w trzech ostatnich setach. trzynaście jedenaście, dwanaście dziesięć i dziesięć dwanaście. To są wyniki trzech ostatnich setów. trzy dwa prowadzi Schlager. No i dalej będą grać Schlager i Kim Taek-soo. Podobnie jak przy naszym stole też za chwilę rozpoczną szóstego seta, a u nas trwa już szósty set i pięć do dwóch, a teraz pięć do czterech e, prowadzi Wang, ma przewagę tylko jednego punktu.
I bardzo chytrze złapał tą dosyć mocno bitą piłkę backhandem po prostej przez Wang Liqina Chai Peng-Lung. To powoduje takie, taką drobną, chwilową frustrację, która kosztuje kolejne punkty. Ten już padł. Kolejny punkt dla Chai Peng-Lunga. Doprowadził do remisu pięć pięć. O, prosty. Ba. Zepsucie serwu zdarza się, ale to kosztuje punkt. Kosztuje utratę punktu. Cudowna wymiana piłek, proszę Państwa. No, jesteśmy na najwyższym pułapie Uniwersytetu Ping-Pongowego. Ci dwaj panowie zademonstrowali to, co wspaniałe i po prostu bardzo widowiskowe. Kończący forehand mistrza świata zakończył chyba najładniejszą akcję w tym spotkaniu. I znowu backhandowy topspin wymuszający błąd Chai Peng-Lunga. Tak, czas, o, oczywiście.
osiem do sześciu.
Prowadził sześć pięć, jest osiem do sześciu. Trzy kolejne piłki i widać, że te, ta piłka, ta długa piłka, długa wymiana spowodowała pewną właśnie pewną nerwowość, pewne takie wybicie z rytmu. Gdyby wygrał tą piłkę, role mogły, mogłyby się odwrócić. Ale tutaj moment dekoncentracji, właśnie moment takiej frustracji, jak to określiłem, decyduje o wyniku spotkania. Często.
Przypominamy Państwu, że w czasie całej gry zawodnik ma prawo tylko do jednego czasu, a więc należy no, bacznie wyważyć moment, kiedy należy zrobić przerwę w grze. Oczywiście robi się to tylko ze względów taktycznych. Nie chodzi tu o odpoczynek, ale chodzi o to, żeby wybić z rytmu rywala i żeby no, e, trener miał okazję podpowiedzenia jakiegoś rozwiązania w trakcie, w krytycznym momencie, w którym znajduje się jego zawodnik.
Ale nie możemy zapominać o jednej rzeczy, to już, o czym mówię już po raz trzeci. To są bardzo wysocy zawodnicy, ale proszę z-, zwrócić uwagę na ich sprawność, na, zwłaszcza Wang Liqin, który biega tym forehandem z głębokiego forehandu, by następną piłkę z głębokiego backhandu również bić z pełną siłą. Zmienił serw. Po raz pierwszy zagrał z odwrotną boczną rotacją. To spowodowało bezpośrednio błąd i mamy pierwszą piłkę meczową. Wang Liqin prowadzi dziesięć do sześciu i wygrał jedenaście do sześciu. Myślę w pełni zasłużenie. Zaserwowali nam obaj panowie bardzo ciekawą grę. <laughs> Zupełnie kuriozalna sytuacja. Wang Liqin myślał, że dopiero wygrał trzeciego seta, to już był przecież czwarty. Proszę Państwa, to jest konsekwencją y, koncentracji.
Śmieje się,
On był skoncentrowany na tej, na tym secie. To, to nas trochę rozbawiło z Krzysztofem, ale, ale no takie rzeczy się zdarzają. Po prostu w, w, <laughs> tak.
ale sam się cieszy i biegnie uśmiechnięty do trenera, proszę zobaczyć. Tak. Dai Zhenhua też się cieszy. No, e, ładne zwycięstwo, piękne zwycięstwo mistrza świata. Zawsze to jest przyjemnie, jak mistrz świata zostaje w turnieju. Mamy dwóch mistrzów świata, jednego aktualnego ciągle jeszcze, tego, którego Państwo oglądali przed chwilą, i Kong Linghuia, jego e, rodaka, który jest mistrzem świata również z dziewięćdziesiątego piątego roku i oni obydwaj są już w ćwierćfinale Mistrzostw Świata w Paryżu. A mówiłeś, Andrzeju, o tym wzroście. Wang Liqin ma metr osiemdziesiąt trzy, ja to w międzyczasie sprawdziłem, a jego rywal metr osiemdziesiąt cztery, ale najwyższy jest Samsonow metr osiemdziesiąt osiem, Samsonow, którego niebawem zobaczymy tutaj w paryskiej hali Bercy. I krótki jeszcze meldunek ze spotkania Schlagera. Szósty set tam trwa i jest sześć do pięciu w szóstym secie dla Kim Taek-soo. Schlager przegrał tę końcówkę piątego seta troszkę na własne życzenie. No i tam jest nerwowo. Schlager wykazuje pewne oznaki zdenerwowania. Tu raz jeszcze Wang Liqin, któremu gratuluje jego trener. Wcale się nie zdziwię, Andrzej, jeśli Wang Liqin raz jeszcze stanie na najwyższym podium w niedzielę po południu.
To była ta piękna piłka. Proszę zobaczyć. Forehand i następny forehand jeszcze raz, mocno bity forehand. Żeby się tak szybko przemieścić, to naprawdę trzeba być Wang Liqinem albo kimś z tej półki ping-pongowego wtajemniczenia.
A za chwilę, proszę Państwa, zobaczymy kolejną grę. Będzie to gra Samsonowa i Kreangi. Za chwilę usłyszymy się ponownie. Na razie dziękujemy Państwu.
I ponownie Paryż, ponownie Hala Bercy, Władimir Samsonow na Państwa ekranie i Kreanga, jego rywal z